Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam powiedzieć parę słów na temat kremów do rąk. Przede wszystkim muszę się Wam przyznać, że kiedyś prawie w ogóle nie używałam kremów do rąk i miałam tak suche ręce, że jak to moja mama mówi, można było na niej trzeć ziemniaki na placki. Teraz nie wyobrażam sobie, żeby umyć ręce i ich nie pokremować. Dlatego zawsze w mojej łazience, na moim biurku, w mojej torebce, nawet w pracy, wszędzie mam po prostu postawiony krem do rąk i każdy jest oczywiście inny. Dlatego mogę Wam parę słów powiedzieć o różnych kremach w bardzo różnej rozpiętości cenowej, od 3 do 30 nawet złotych mam tutaj kremy. Zacznę może od takiego, który właśnie skończyłam. Jest to krem z Avonu Skin So Soft Dotyk Jedwabiu. Ja go nawet tutaj przecięłam na pół, żeby wyskrobać resztkę, bo nie wiem, czy Wy tak robicie, ja tak robię, bo po prostu po rozcięciu tego tutaj mam jeszcze na 2-3 dni spokojnie używania tego kremu, więc nie widzę problemu, żeby to rozciąć, tym bardziej, że to jest miękkie, więc spokojnie. Wracając do kremu. Tu jest napisane, że to jest formuła z ekstraktem jedwabiu, nadaje dłoniom zmysłową miękkość. Zmysłową miękkość, no nawilża jakoś tam, na pewno nie są takie suche jak zaraz po umyciu mydłem, prawda? Każdy krem w tym względzie coś tam daje, ale no nie jest jakiś rewelacyjny. On zostawia taką troszeczkę powłoczkę jakby. Nie jest ona jakoś uciążliwa, bo to nie jest jakieś strasznie tłuste, no ale mimo wszystko nie jest też jakieś to super. Zapach ma bardzo ładny, taki dosyć intensywny, ale bardzo przyjemny jest ten zapach. Wchłania się dosyć dobrze, aczkolwiek tak jak mówiłam, zostawia tą taką warstewkę. On kosztuje w regularnej cenie 7,90 za 75 ml. Już go więcej nie kupię. Następnym kremem, który stoi u mnie w łazience, jest krem, i to będzie ten najdroższy, to jest krem Eucerin z 5% zawartością mocznika. On kosztuje właśnie 30 zł za 75 ml i muszę tutaj czytać z pudełeczka, bo tu jest wszystko napisane po francusku chyba albo po niemiecku, nie wiem. Skóra sucha, 5% mocznika plus mleczan sodu, wygładza suchą i bardzo szorstką skórę rąk, szybko się wchłania, intensywnie uzupełnia niedobory naturalnych czynników nawilżających. Nie zawiera substancji zapachowych. No, zawiera. Ma zapach bardzo delikatny i taki nieinwazyjny zupełnie, ale ja czuję jego zapach.
Idealny do codziennej pielęgnacji suchej, bardzo suchej i napiętej skóry rąk, do stosowania jako pielęgnacja wspomagająca leczenie m.in. atopowego zapalenia skóry, minimalizuje ryzyko podrażnień i alergii, nie zawiera substancji zapachowych ani barwników, szybko się wchłania. I tu jest w ogóle masę ciekawych informacji, jak mocznik działa, że zachowuje wodę w skórze, dlatego one się nie wysuszają się dłonie i pozostają nawilżone. On kosztuje właśnie około 30 zł, to jeszcze zależy gdzie, bo tu jest cena Super-Pharm 25,99, promocja 20,79, a ja go w ogóle z kartą Super-Pharm kupiłam jeszcze taniej, dlatego w ogóle się na niego skusiłam, no bo normalnie nie wiem, czy bym kupiła krem za 30 zł. On, no jak już mówiłam, ma delikatny zapach. Ja przynajmniej jakiś tutaj wyczuwam. Rzeczywiście bardzo dobrze się wchłania i bardzo dobrze nawilża. I no ma taką dosyć lekką konsystencję, raczej nie zostawia. Właśnie to jest śmieszne, bo on zostawia tą taką powłoczkę, czuć taką śliskość, jak się robi tak rękoma, ale on zupełnie nie jest tłusty, to jest dziwne, bo normalnie można pokremować ręce i iść i coś robić już tymi rękoma, bez obawy, że coś tam, nie wiem, pobrudzimy, czy jeszcze nam się dobrze krem nie wchłonął. On jest naprawdę rewelacyjny. Jeżeli będziecie mieli okazję kupić go właśnie w jakiejś promocyjnej cenie, to naprawdę bardzo go polecam, bo ja jak on mi się skończy, to na pewno taki jeszcze sobie jeden kupię. Następnie mam tutaj dwa kremy z Ziai. Jeden mieszka sobie w mojej torebce. Ma w ogóle bardzo fajne opakowanie, takie poręczne, płaskie, no jest idealny do torebki. Ma 80 ml, kosztuje około 5 zł. Zapach ma... Bardzo lubię ten zapach, jest taki przyjemny, łagodny zapach. Krem to jest sposób użycia, to wszyscy wiemy jak używać. Intensywnie odżywia, wygładza i uelastycznia skórę dłoni, skutecznie regeneruje naskórek oraz likwiduje uczucie szorstkości, wzmacnia paznokcie, zmniejszając ich skłonność do rozdwajania się i łamania. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy działa jakoś na paznokcie, ponieważ nie mogę po prostu dojść do ładu ostatnio z moimi paznokciami, łamią się i rozdwajają na potęgę. Jem skrzyp, używam odżywek, no po prostu wszystko, a one dalej się łamią, więc nie wiem, chyba ten krem raczej niespecjalnie działa na paznokcie. Ale bardzo dobrze się wchłania, jest taki bardzo lekki, fajnie się rozprowadza i wsmarowuje go w dłonie. Na wizażu oczywiście bardzo negatywne opinie i o tym, i o tym z koziego mleka. Ja oba uwielbiam i na pewno jeszcze je kupię. Jedyną wadą jak dla mnie jest to, że to opakowanie jest dosyć twarde i ja raczej go nie rozetnę, żeby sobie wybrać te resztki, więc sporo produktu zmarnuję albo sobie obetnę palce, próbując to rozciąć. Ale generalnie jest świetny i na pewno kupię i ten, i ten z kozy, bo są rewelacyjne jak dla mnie.
Następnym kremem, jaki mam, jest również Ziaja, kozie mleko, ale nie w tej takiej tubce, tylko taki skondensowany, jak tu jest napisane, skoncentrowany, przepraszam, skoncentrowany. On kosztuje jakoś około 9 zł, ja go kupiłam w promocji za 6,37, jak tutaj zresztą widać. On ma proteiny koziego mleka, kwas hialuronowy, czynnik wybielający. Wzmacnia funkcje ochronne skóry poprzez aktywne nawilżenie, odżywianie i regenerację. Przynosi ulgę szorstkim i spierzchniętym dłoniom, zwłaszcza zimą. On jest naprawdę kremem rewelacyjnym, zwłaszcza właśnie na zimę. Ja go używam zanim wyjdę z domu na właśnie zimne powietrze i na noc, ponieważ on jest bardzo gęsty, ma taką strasznie gęstą konsystencję, ciężko się rozprowadza na rękach. Zostawia, najpierw jak się go chce rozprowadzić, to zostawia taką białą warstwę i trzeba ją bardzo dokładnie rozkremować, dlatego nie wyobrażam sobie, żeby ten krem używać po każdym myciu rąk, bo no po prostu za dużo by to czasu zajmowało i on jest naprawdę tłusty, więc trzeba trochę poczekać, aż on się wchłonie, żeby można było cokolwiek robić, więc jeżeli robicie tak jak ja, że myjecie ręce i zaraz idziecie coś robić, no to on też nie jest najspecjalniejszy do tego, ale zapach ma bardzo ładny, cena jest dosyć przystępna i naprawdę bardzo dobrze działa na ręce. Znowu na wizażu niezbyt pozytywne opinie, ale nie wiem, ludzie są dziwni. On mi bardzo odpowiada, także ja Wam go polecam. I ostatnim kremem, jaki mam, jest to krem za 2,99 z Biedronki, BeBeauty, odmładzający krem do rąk z formułą Q10. Skóra sucha, pozbawiona elastyczności, zapobiega starzeniu, ujędrnia i wygładza, zawiera kreatynę i filtry UV. No, generalnie ochy i achy, jaki to on nie jest wspaniały. Odmładzający krem do rąk, zapobiega pojawianiu się pierwszych oznak starzenia dłoni, wzbogacony koenzymem Q10, keratyną, zapewnia efekt jędrnej, sprężystej skóry, zawiera filtry, w ogóle skuteczność działania, ujędrnianie 100%, wygładzanie 100%, nawilżanie 100%, w ogóle no po prostu genialny produkt. Za 3 zł. Znaczy on nie jest zły, to jest dobry krem, jak każdy inny krem tak naprawdę, bo ważne jest to, żeby nawilżać te ręce jednak po ich umyciu. On jest właśnie bardzo, bardzo rzadką ma konsystencję. 125 ml, 3 zł, jak już mówiłam. I zapach. Taki całkiem rześki. Ja Wam powiem, ja go po prostu mam w pracy. Ja jako że bardzo często w pracy myję ręce i je kremuję, jakbym miała mieć taki Eucerin w pracy, to po prostu nie zarobiłabym na niego, bo ten krem wystarczy mi na, nie wiem, jak każdy inny starcza mi na dosyć długo, to ten by mi wystarczył na tydzień pewnie. No co chwilę kremujemy ja i moja koleżanka na zmianę ręce, także do pracy jest akurat 3 zł, a nie mam przynajmniej suchych i spierzchniętych dłoni, co jest dla mnie bardzo ważne. Aha, no i dosyć szybko się wchłania, także mogę pokremować, chwileczkę tam poczekam, czyli mam przerwę i mogę iść z powrotem pracować. Czyli to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje kremy, czyli to jest wszystko. Jeszcze tutaj ten malutki. I to by było tyle, jeżeli chodzi o moje kremy. Eucerin na pewno jeszcze kupię. I ziaję też, ponieważ ja ziaję po prostu uwielbiam i te ich zapachy cudowne. I kremujcie ręce, zwłaszcza zimą, bo piękne dłonie każda kobieta powinna mieć. I to wszystko na dzisiaj. Żegnam Was. Do zobaczenia. Pa, pa!